90-90 do dzień dobry. To ćwiczenie rozpoczynam od przyjęcia siadu rozkrocznego. Z tej pozycji delikatnie uginam kolana i to pozwoli mi w płynny sposób przejść do pozycji 90-90 właśnie. W tej pozycji układam ręce na torsie i próbuję pochylić tułów do przodu, utrzymując cały czas pozycję neutralną tułowia. Mógłbym to ćwiczenie wykonać w ten sposób. A jeżeli chcę pogłębić zakres ruchu, to w pozycji końcowej przechodzę sobie do podporu i pogłębiam skłon do przodu. Ćwiczenie wykonuję na obydwie strony, po 10 razy na każdą ze stron w rozgrzewce w fazie mobilizacji.